Hej wszystkim ludziska, tutaj gr Nikita T V gra Lego Batman. Dokładnie Lego Batman. No i e, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, e, mamy teraz misję, że jesteśmy złymi. E, no i e, idziemy właśnie do tych misji teraz. Jaskinia nietoperza i zaraz już będziemy przy nich. No i wejdziemy do nich sem. Bo teraz robimy takie misje, bo powinniśmy. No bo już nie ma żadnej misji, że jestem bohaterami Azyl Arkham. E, no a więc robimy to. Już odblokowałem tu kilku ludzi, na przykład jak tego. Nie wiem, po co ja ich biję, ale co tam. To źli. No ja też teraz jestem złymi, no ale jakby to znaczy, że dobrymi, bo e, teraz muszę to robić. Już wchodzimy do następnego gangu, bo wytłumaczę wam jedną rzecz. Brawurowy tatunek. Ale ja robiłem brawurowy tatunek? Tu jest pokazane, że nie. Ale ja nie wiem, bo to jest już piątka. Lodowaty świat. Dobra, nie wiem, chyba zrobię ten już, bo nie wiem, czy robiłem ten lodowaty, yy, znaczy się brawurowy ratunek. Ja chyba robiłem. Wydaje mi się, że robiłem, a więc zrobię tą misję, historia. Bo dokładnie nie pamiętam, ale chyba robiłem. Dobra, czekamy, aż te napisy przelecą, żebyście mogli przeczytać. Jak w ogóle czytacie to. Nadasz, nadeszła ta chwila, nasz doskonały zespół. Dobra. To se chyba już przeczytaliście. Obejrzycie ten filmik.
No to nieźle, bo nie wiem, czy robiłem ten braw... brawurowy świat. A więc musimy robić teraz to, bo nie pamiętam za bardzo, czy robiłem, czy nie. A więc no zrobię to, no bo już to robię. Bo mi się wydawało, że tam było pokazane, bo była tam pokazana taka, że nie skończyliśmy, ale trochę przeszliśmy niby. No tak myślałem. Ale tu byśmy potrzebowali Robina lub kogoś innego. A pingwiny takie to mogą niszczyć? Nie. Chyba nie. Nie. No to szkoda. A do wody jak wejdzie, to co się stanie? O, pływa jakby. O, ale to możemy zniszczyć chyba pingwinem. Nie. No dobra. Srebrne obiekty możemy zniszczyć tym. Takich rzeczy nie umie przypadkiem. Pingwiny chyba nie, nie, pingwiny nie. Ale ta? Nie. Dobra, to tak czy siak. Nie wiem, tu raczej nie przelecę, nie. Ale to od razu się zamieniłem w nią, żeby tam nie spaść. No więc... Chyba idziemy tu dalej. A, no przecież kobietom kot da się podwójnie skakać. No to od razu trochę do połowy drabiny tu zbudowaliśmy. Ale zbudujemy chyba teraz dalej. Aha, tak, dokładnie. Tutaj się zrobię tak. Oj, chyba mogę przejść tu? Nie. Myślałem już, że mogę tam przejść. To chyba jakąś postacią byśmy mogli zamrozić, byśmy tam przeszli. A, a tą kobietą kot tam się nie da? Nie. Jak to cię, jak to nas podnosi, to wtedy nie możemy robić podwójnego skoku.
No, trochę tu zniszczyłem tych, tych. Tu już raczej nic nie zrobimy, a więc idziemy tu dalej. Bo tam na dół też nie sądzę, żebyśmy mieli iść. Bo to by było trochę takie dziwne, gdybyśmy mieli na dół. O nie! A, a nie leci za daleko, pingwin. Nie! A tu jest kobieta kot? Jak ona tu przeszła? A! Cholipa. A ja w tej wodzie nie umiem, nie mogę pływać? Mogę. Ale jak ona tam weszła? No to cóż. Robimy tak, jak robiliśmy. A, pingwin jest słaby. Został tam. O! Ej, tu są ci! Policja. Dobra, to mamy niszczyć? Nie. Mi się wydaje, no to jest ta kryjówka... E, e, była taka misja, że tu byłem Batmanem. Ale teraz oczywiście jak to wtedy, kiedy... E, jak to w, wtedy, kiedy ten... A nie, tu musi być kobieta kot lub ten, ten tu musi być. A kobieta kot musi być tam na dole. Cholipa, on tu zszedł. No to trudno, musimy jeszcze raz nim tu wejść. Może zniszczę sobie te. O, i teraz jest lepiej. O, stąd raczej nie zejdzie. Nie, nie może. Nie umie. Dobra, już może to przestać wiać, ale to nie może. O. Wow, jak fajnie.
Ej, fajnie było. <laughs> Pingwin lubi zimno. To chyba niektórych rzeczy te pingwiny nie zniszczą. Większości rzeczy te pingwiny nie powinny zniszczyć. Bez tego jeszcze się chyba nie da budować. Nie, nie wiem. A no tak. Zapomniałem co, żeby tam do góry wejść musimy zrobić. Tutaj niech ten wejdzie, pingwin. I teraz nie może stamtąd wyjść. Bo chcę jeszcze raz to spróbować. O tak. I tu. Żeby on tu przeszedł. Żeby ten pingwin tu przeszedł. Bo to może być ciekawe, co się stanie. U, kobieta kot tu weszła? Co? To pingwin też tu powinien wejść. O, no właśnie, o to mi chodziło. Co? Ten pingwin tam poszedł? No dobra, tak czy siak, czy poszedł, czy nie. Tutaj se zepchnę, nawet jak to po jakąś dodatkową rzecz, to już se zepchnę, żeby było fajnie. O, ja to będę mógł budować tą jedną rzecz i zniszczę ten lód z tym, z tym samochodem. Bo to chyba też samochód zniszczy. Powinno. Ty tu odejdź. No dobra, sto, stój tam, stój tam. Stój tu. A ja wypuszczę ogień. <laughs> No tak, samochodem to zniszczyło. Tak jak myślałem. Chyba budujemy ten sam samochód. Jeszcze do niego coś dobudujemy. O, taki spychacz dokładnie. Tylko że na niebieski, a zawsze jest e, zielony. No, wsiadamy do tego. I nie wiem gdzie. A, możemy te obiekty niszczyć. To szkoda, że nie możemy się tym gdzieś cofnąć. Bo fajnie by było się cofnąć.
O, możemy się tym cofnąć. No to cofniemy się tym, bo tam był, był lód na początku misji. A więc się se od razu to zniszczę. To wszystko. Tutaj, o, o to mi chodziło właśnie. Jeszcze tu se porobimy niektóre rzeczy, o. No i teraz to jest jakby aktywne chyba to, o. Tak, dokładnie, aktywne. Uuu. I cholipa. Jak tu będzie trudno wjechać. O! Zniszczyliśmy to. Wreszcie. Jeszcze tu można coś zrobić? Nie. Nie przypuszczam. A więc idziemy dalej. Ej, ja się w nich szczelę. Mogę? Nie, ale mogę tak zrobić. O. Okej, niszczymy se wszystko, bo możemy nazbierać w tej misji sto procent. Bo w jednej z misji... No, w tej misji tylko, że jak byłem bohaterami, to też nazbier- nazbierałem. O Jezu, jak to wolno chodzi. No to rozczarowanie, jak to tak wolno chodzi, ale dobra. Szkoda, ale okej. Widocznie tak ma być. O, dobudujmy tu tą podłogę. Będę jak najwięcej zbierał tych punktów. O, tutaj kobieta kot. Chyba by się przydała. Bo dziewczyny chyba to umią tylko. No, właśnie. Tylko dziewczyny to umią w tej grze. I chyba, no tak jak myślałem, ta brama. No dokładnie to tak nie myślałem, że ta brama teraz mi się otworzy. Ale tak czy siak otworzyła.
Do chyba tajemnej kryjówki pingwina. Chyba że to jest o wiele inne miejsce w ogóle. W ogóle. O, fajnie! Ja takie rzeczy mam w różnych grach, na przykład grze... E, a, różne mam gry. Nie będę mówił każdej nazwy, każdej gry, którą mam. No, i tak jak myślałem, oto kryjówka pingwina. Własność pingwina. Tu kobiety kot byśmy potrzebowali. Jeszcze wytrzymaj tam. Y, ja tam nie wejdę? O, weszłem. <laughs> Okej, raz, dwa i... I zero. Raz, dwa, trzy. I udało się. Od razu... Może jeszcze nie idźmy do końca misji, bo z tego co... No domyślam się, że tam już będzie koniec misji przy tej maszynie. Jeszcze tu chyba możemy... O, tak, możemy coś zrobić. O właśnie, możemy chyba uzupełnić to. A już tak robiliśmy tak samo w misji Pingwinia Kryjówka w tej grze... E, e, w grze... No w tej samej grze, którą, w którą teraz gramy, tylko że w misji, że ja byłem dobrymi. I co, teraz mogę to zniszczyć, tak? Pingwinem, czy nie o to chodzi? Nie, nie o to. Dobra, to chyba wejdę jeszcze raz tam na górę. Lub nie, jeszcze kilka rzeczy sobie tu poróbmy. Nie tak od razu wszystko. Tu coś jest? Nie. Nic nie ma. To szkoda, bo w, w, no, w misji, że ja byłem Batmanem, coś tam było. No coś. Mini zestaw. Dokładnie. No dobra, to ja już będę tu szedł tam do góry. I raz, dwa, trzy. Co jest trudne tam wchodzić. No to, niech ona się za mną idzie, chociaż tu nie dojdzie.
To zniszczę i to zniszczę. O, już prawie mam sto procent! Jeszcze tylko to i to i to i to i to. Żeby tylko jeszcze nie przejść misji. Tu jest jeszcze coś do zniszczenia? Muszę zobaczyć. O, mogę to aż tak przesuwać. Fajnie. O. No to lewelka. O nie, jakie glinia, gliniarze. Tylko nie to. I trochę kasy oczywiście straciłem przy tym. Przez to. O nie, a macie! A macie! No, wreszcie. Wreszcie ich pozabijałem. O, tam jest jeszcze, jeszcze jeden. O, cóż. Dobra, zaklinował się. Co tam? Niezłe to było. Myślę, że już za chwilę tu będziemy kończyć misję. A ja jeszcze nie nazbierałem sto procent. To szybko pójdę tam jedną rzecz zbudować, którą się da. Policja oczywiście idzie. Jeszcze zanim ukończę misję, właśnie idę tą rzecz jedną zbudować. Raz, dwa i trzy. Szybko! No, nie za... Nie wszedł tam. Raz, dwa, trzy. No, niby pingwinia kryjówka. Bo muszę to zbudować, bo za to dostanę punkty. A jak dostanę punkty, to nazbieram akurat sto procent. By mi się tu przydała kobieta kot, żebym pingwinem tam wskoczył. No ci gliniarze. Muszą mi zawsze niszczyć plany. No, a masz. Już nie żyjesz. Dobra, ja już przechodzę tą misję.
Jeszcze nie nazbierałem sto procent, ale niestety... A nie, mogę jeszcze nazbierać. Mam jeszcze na to czas. Bo myślałem, że to od razu będzie przejście poziomu. A to nie. I dobrze. Wskakujemy tu. Żeby pingwin mógł tu wejść. Raz, dwa i cztery. Nie! Nie! Jeszcze się uda. No dobra, już się nie uda. O nie, o nie, glinia, gliniarze. A macie, a macie, a macie. Dobra, już na szczęście ich pokonałem. I teraz tylko się stamtąd nie zwalić, jak tam wejdę. Okej. Wchodzę tu, tu, tu i tu. I teraz tylko nazbieram sto procent i kończymy misję, ludziska. Co, nie nazbieram? Na serio? No to szkoda. No ale cóż. Chodź tu, kobieto kot. No i kończymy misję. Teraz tylko brakowało tego, żeby nam Batman pokrzyżował plany. A oczywiście tu teraz filmik, że pingwiny atakują. No bo skoro mamy misję ze złymi, no to i też z pingwinami, że atakują. A jeszcze później, nie wiem czy z nagrywaniem, pewnie bez, ale no dobra, w ogóle nie będę sprawdzał, co z tą czwartą misją, czy ją przeszłem, czy nie. Historia dziewięćdziesiąt pięć procent. Już prawie bym miał sto. Jeszcze tylko pięć. O, już tysiąc monet. Suma Lego monet. Super. I dokończ historię. Oczywiście tu będą napisy i takie... No takie słabe te. Lego Batman, no tak, wiem, wiem. trzydzieści trzy procent. I trzy.
No to ludziska, super, przeszliśmy jedną misję. No i kończymy odcinek. No to pa, pa wszystkim ludziska, pa!